Uchwała numer 2, ta Konfederacja Moryńska z tymi warunkami, no oczywiście my nad tym myślimy 20 lat, to nie, że nas natchnęło, my tylko przypomnieliśmy, że w 16 myśleliśmy, ale i wcześniej, także no z reguły właściciel w sumie chyba powinien się upomnieć, chociaż bolszewik to grozi śmiercią lub kalectwem, przypuszczam, więc generalnie nie chodzi o takie upomnienie się oddawajcie, bo już, tylko zastanówcie się, czy by nie było dobrze, żebyście to oddali, bo kiedyś mogą wam nie oddać, tak? Bo rewolucja pożera własne dzieci. Czyli jeżeli wy nie zwrócicie nam, to pewnego dnia, jak wam okradną te wasze domki, pałace czy wille, to wam nie zwrócą, tak? Powiecie, ale wyście też nie zwrócili. No to my was też tak traktujemy. W związku z tym myślę, że najlepszym zwrotem jest taka sytuacja, w której osoba, która to ma, taki paser, przychodzi i zwraca to dobrowolnie. To jest najlepsza formuła, tak? My tu apelujemy o ten dobrowolny zwrot i pewnie w tej formule będziemy domagać się zwrotu. To znaczy nie w formule jakiejś sądowej, czyli w formule takiej apelu, że proponujemy, żebyście to oddali, że w ramach odbudowy Królestwa Polskiego, żeby takie struktury, które są przynależne Królestwu Polskiego, tak? Tego jest bardzo dużo w Polsce, bardzo dużo. No zamek w Malborku, tak? No wiele zamków, Wawel, tak? Zamek Królewski w Warszawie, no bardzo dużo, te zamki Kazimierza Wielkiego, których jest chyba w Polsce 40-50, wszystkie praktycznie powinny wejść w domenę królewską, tak? Żeby był gospodarz tych terenów. Gospodarz, żebyśmy nie mieli, przepraszam za słowo, króla takiego nędzarza, tak? Żeby pokazać Europie, że niech narody znają, że Polacy nie gęsi swoje zamki mają, tak? Ale nie, że ktoś się na tym uwłaszcza, prywatyzuje je. To nie o to chodzi. Tylko że one wchodzą w domenę Królestwa Polskiego.
I służą Europie.
Nie króla, Królestwa Polskiego, że jest to wydzielony majątek. No pan prezydent ma jakieś struktury w Juracie, ma struktury jakieś w Wiśle, tak? Gdzieś tam jeszcze ma struktury. My tego nie negujemy, że powinien też mieć takie struktury. Ale uważam, że to samo powinniśmy podejść do monarchii, żeby to od razu zrobić godne, tak? Po prostu, żeby to nie było takie, że to jest monarchia taka bez struktury, tak? Bez imponderabiliów, czyli bez utensyliów.
Monarchia Gołota.
Mamy, tak, monarchia Gołota, że mamy Wawel, mamy, drodzy Państwo, zamków królewskich w Polsce dostatek, mamy Zamek Królewski w Warszawie, odbudowany pięknie, mamy zamki królewskie w Malborku, mamy Zamek Królewski, drodzy Państwo, w bardzo wielu miejscowościach, bo to jest Łęczyca, no musielibyśmy wszystkie wymieniać, tego jest naprawdę...
No jeszcze Drezno.
No, <laughs> no, ma pięknie. I Berlin byśmy do tego Berlin byśmy dołożyli, ale tutaj jakby nie szalejmy, ale mamy i tych zamków książęcych i zresztą Kaczyński się przysłucha, taka miejscowość, gdzie dał deklarację, że on odbuduje zamki królewskie. No, drodzy Państwo, trzeba rzeczywiście je odbudować, ale mówię, mamy te struktury, tylko że albo są w gestii innych osób i się troszkę marnują, albo po prostu No i nie możemy przez to jakby godziwej monarchii zbudować, albo są wręcz w niszczejącym stanie. Tak? No zobaczmy w Kole na przykład Zamek Królewski. Zobaczmy nawet w Łęczycy Zamek Królewski. Są tam muzea, ale to wszystko jest w rozpadzie, tak? Muszą się jakoś utrzymywać. Drodzy Państwo, my naprawdę jakby zobaczył świat i zachód Europy, jak mamy piękne i że dynastia Leszczyńskich nie jest dynastią jakichś takich nieudaczników, czy tak, sezonową, tylko mają przepiękny pałac w Rydzynie, który jest przepiękny, mają przepiękny pałac w Gołuchowie, mają przepiękny pałac w Baranowie, dzisiaj zwany Sandomierskim.
Sezonową.
Drodzy Państwo, Jurydyka Leszno, Wilanów, tak? No po prostu mamy przepiękne struktury, żebyśmy tego króla mieli takiego, no po prostu, ale musi się sam utrzymać z tego, tak? Nie będziemy mu robić dotacji, tak jak Kościół dostaje dotację 700 milionów, tak? Czy teraz już więcej, tak jak dostaje pan prezydent Duda 300 milionów, tak? A może już więcej, żeby tylko po prostu król był na swoim, tak? No i tyle, tak? W tej kwestii. Czy to jest zgoda, tak? Na tą konfederację, tak?
No oczywiście.
Tak. No to czytajmy dalej punkty. To na tym druga Konfederacja Moryńska została zawiązana w tym momencie.
Więc tu jeśli chodzi teraz o Senat, o Senacie jeszcze może, tak?
Co tam jest, marszałek jeszcze nam zapoda? Możemy? Czy coś jeszcze marszałek tam znajdzie w tych punktach?
Czy za wcześnie, bo tu mamy jeszcze, bo no prezydencie to jest,
Albo niech rzuci okiem też pan...
no władze centralnej, samorządowe, trzecia RP, a jeśli tak, to jakie? No to już byśmy mówili, więc byśmy tutaj może przeszli do Senatu, jeśli chodzi o określenie ostatecznej nazwy komitetów teraz wyborczych, tak?
Mówiliśmy to. Proszę bardzo, niech pan narzuci coś. Myśmy to tak, no możemy przedyskutować.
Bo to jest, no to za chwilę nas będzie czekać, bo to już się wszystko dzieje, tak?
Jest osoba Nabil Al-Malazi, możemy powiedzieć to słowo tutaj użyć, drodzy Państwo, który chce startować z Krakowa.
No.
Są jeszcze kilka osób, które chce startować do senatu naszej listy. Ta lista oczywiście powinna być zunifikowana, żeby nikogo nie wprowadzać w błąd, ale generalnie ona sprowadza się do imienia, nazwiska, bo są to okręgi jednomandatowe. Czyli na pewno powinien być komitet wyborczy wyborców i na przykład Nabil Al-Malazi, tak? I okręg. Ale może być dodany na przykład Senat Królewski ta lista, że on startuje z ramienia z poruczenia poręki królewskiej, ale nie musi. To od niego zależy, czy on użyje tą nazwę, czy nie użyje. Więc my proponujemy, żeby część jakby kandydatów startowała pod szyldem królewskim, że oni mają świadomość, że Senat jest królewski, ale nie muszą tego, znaczy nie muszą tego używać, tak? Bo przede wszystkim w Senacie liczy się nazwisko. Jest tam ten słynny, ten pan go nawet ceni tego spisu, co jest senatorem.
Marek Jackowski?
Tak, Marian Jackowski, tak? Który, on już nie jest w PiSie, wiem, ale on właśnie szuka jakby, oni przechodzą, bo oni uważają, że ten Senat do końca świata będzie partyjny.
Nie jest w PiSie.
Oni tak uważają, oni sobie nie mogą w głowie uświadomić, że Senat powinien być, że tak, gen partii, że Senat powinien być składający się ze 100 samodzielnych senatorów.
No to jest ten gen partii, tak? Wyhodowany.
Tam nie powinno być za bardzo frakcji. Chociaż oczywiście, gdyby się okazało, że król deleguje, ale król nie powinien ubezwłasnowalniać tych ludzi, tak? Oni powinni wiedzieć, że oni reprezentują interes Królestwa Polskiego, albo interes prezydenta, albo interes sejmików ziemskich, bo my się opowiadamy w przyszłości, żeby sejmiki wojewódzkie też delegowały po 3-4 przedstawicieli do Senatu, że oni muszą wiedzieć, że oni reprezentują jakiś interes, tak? To, co pan mówił, że przyjeżdżają w Stany, pytają się, jaki ma z tego interes Ameryka. Ja bym się zapytał, panie Duda, jaki ma interes na przykład z tego, że Ukraina wejdzie do NATO? Jaki interes ma Polska, tak? Że tu nam grozi, bo jak ktoś jest rozsądny, to powie, że grozi nam wojna, tak? No to jaki mamy w tym interes? Że będzie wojna w Polsce? No to to jest interes? No jaki mamy interes? Albo co za to osiągamy, tak? Czy Ukraina się zdebanderyzuje? Bo Ukraińcy mają taki problem, że albo będą nadal banderowcy i mogą być martwi, bo jak Putin wejdzie, to ich po prostu wszystkich wytnie, tak? Banderowców. Taki mają dylemat. Albo będą dalej futrowani i będą dalej jeszcze się mniemać, że są bardzo ważnym państwem na kuli ziemskiej, tak? Bo ich futruje Polska, Stany Zjednoczone i inne. Tylko przepowiadam, przestrzegam przed sytuacją Połtawy z 1709 roku. Przestrzegam. Szwecja i Karol XII przypomina dzisiaj Bidena i Amerykę, tak? Dokładnie to samo, tak? To się tak może skończyć tragicznie, tak? I zamiast sojuszu, tak, gdzie jeżeli się Zełenski nie chce wyprzeć banderyzmu, no to w naszym interesie tak naprawdę wspieranie Ukrainy nie jest. Albo jest pod pewnymi warunkami, że my was dalej będziemy wspierać, ale A. Porzućcie banderyzm, B. Scedujcie na nas terytoria Kresów tutaj wschodnich, czyli Lwowa i okolic, aż do Zbrucza, tak? Taki warunek powinniśmy postawić, tak? Ale inkorporujemy to tylko pod warunkiem debanderyzacji, tak? Jeżeli chcecie tam dalej banderę, to zostawcie. To walcz, ale walczcie z Putinem. Jakbyśmy się odcięli, no człowiek myśli logicznie, tak? Jeżeli ma być martwy, to myśli logicznie. Jeżeli byśmy przestali pomagać Ukrainie, to oni w ciągu 3 dni się zdebanderyzują. Bo jeżeli taki warunek byśmy postawili pomocy, Ukraińcy, my wam pomożemy, ale macie się zdebanderyzować, czyli ustalić, że popieranie kultu, wspieranie kultu Bandery jest nielegalne, jest karalne i tak dalej, i tak dalej. Przychodzi 11 lipca, o którym powinniśmy dwa słowa powiedzieć, czyli rocznica rzezi wołyńskiej, że w tym dniu najlepiej byłoby właśnie zawrzeć porozumienie, że następuje debanderyzacja, sojusz i pewna inkorporacja albo inne elementy. Tak, my proponowaliśmy Unię Rydzyńską, czyli my możemy zaadoptować trochę Ukrainy, ale na zasadzie sojuszu militarnego i polityki międzynarodowej i z pewną autonomią gospodarczą, bo to są dwie cywilizacje, które szybko nie będą kompatybilne. Tak? No, jak macie inne propozycje, panowie, to mówcie. Bardzo proszę.
Znaczy mnie się zdaje, że to intencje czy Stanów Zjednoczonych, czy Niemiec są inne. Nie pokrywają się po prostu z tą otwartością polską i naiwnością, dlatego że Niemcy chcą ten temat przedłużyć w nieskończoność, a Stany Zjednoczone chcą wyznaczyć dla Ukrainy taką przestrzeń polityczną jak Izrael, czyli <laughs> bez wchodzenia na razie do NATO chyba i
O! A nie zgodzicie się panowie z koncepcją, że Amerykanie próbowali z Ukrainy wyrąbać taki teren, który by przenieśli kopiuj wklej Izrael tam na Azow, tak, żeby Hazaria powstała.
No o tym też była mowa niejednokrotnie już.
No i to się do końca nie udało, chociaż może się udało, bo częściowo karty w tej chwili rozdaje Putin, nie Zełenski, bo z kolei no, banderowska Ukraina, no ja sobie nie wyobrażam, że przeniesienia Izraela do banderowskiej Ukrainy, bo banderyzm to jest co? Antyrosyjskość, antyżydowskość i antypolskość, tak? Więc banderowska Ukraina nie nadaje się do adaptacji Izraela, wydzielenia enklawy, natomiast Rosja, no tak, bo ona walczy z banderyzmem. Więc my paradoksalnie utrudniamy transformacji Izraela na Ukrainę i jakby promujemy transformację Izraela do Polski, tak? Że z Polski zróbcie sobie tutaj Hazarię. To jest bardzo groźne, dlatego też mówię, że Andrzej Duda mniej więcej w tą trąbę gra. Oni nie chcą debanderyzować, bo zdebanderyzacja Ukrainy oznacza, że Żydzi pomyślą, jak się przenieść na Ukrainę. A oni chcą, żeby Żydzi się przenieśli do Polski, tak? Czyli na przykład cały Dolny Śląsk, południowe tereny, żeby tu był ta nowa Jerozolima, tak? Ja myślę, że Andrzej Duda jak Piłsudski tak mniej więcej myśli, tylko wtedy myślano o Palestynie, teraz myślą, żeby z Polski zrobić Palestynę, tak? No, takie mi przez głowę przechodzą poglądy, no bo jeżeli ktoś nie chce zdebanderyzować, mimo że ma takie możliwości, bo wystarczy postawić ultimatum Ukrainie. My wam pomożemy od 11 lipca, ale tylko jeżeli zaczniecie proces debanderyzacji Ukrainy. Tylko wtedy.
No jeszcze możliwość pochówków polskich ofiar.
I pochówki, o, no to miód na serce, oczywiście. I teraz tak, szacunek, ekshumacje, pochówki i tak dalej, ale najlepiej jakbyśmy my na ten teren weszli z jakąś opcją, znaczy opóźniającą za 2-3 lata, tak, żeby oni najpierw zdążyli zdebanderyzować, przemieścić i tak dalej, bo to nie jest łatwy proces. I powiedzmy, ale oczywiście powinni to zrobić, że dwa w jednym, czyli rozpoczynacie debanderyzację i szacunek dla polskich ofiar, tak? Pamiętacie ten Jasina, jak powiedział, że Polska jest sługą, to super facet, a jak powiedział, że Zełenski powinien przeprosić, no to go wywalili, tak? Więc Duda i Ministerstwo Spraw Zagranicznych Morawieckiego i Kaczyńskiego realizują politykę proukraińską i probanderowską, tak? I wojna ma się skończyć, jeżeli mamy przystąpić do sojuszu z banderowską Ukrainą, no to przecież to jest tragedia dla Polski, tak? To tak jakbyśmy przystąpili, bo niektórzy mówią, że w 1939 powinniśmy przystąpić do sojuszu z Niemcami. No to jest właśnie ten typ sojuszu, tak? Że mamy przystąpić do faszystowskiej Ukrainy przeciwko Rosji. Tylko zamiast Niemiec jest Ukraina. A Ukraina z Niemcami, to co mówił Marian Redes, ściśle współpracuje, bo przecież ten banderyzm na Ukrainie budują Niemcy, tak? Bo to jest w ich interesie.
Zauważmy, że Niemcy mają fatalną pozycję. Nie lubią ich Anglicy, nie lubią ich Francuzi, właściwie nikt ich nie lubi, tak? Nie lubią ich Polacy. Gdybyśmy mieli sojusz z Francją, Niemcy są zagrożeni. Gdy mamy sojusz z Ukrainą czy z Rosją, Niemcy są zagrożeni. Dlatego Niemcy, żeby otoczyć Polskę, po drugiej stronie budują nam Rosję, budowali, a teraz budują Ukrainę, wrogą. Na dzisiaj niby jest Ukraina w sprzymierzu, ale to nam się tak wydaje, Polakom, że Ukraina jest naszym sojusznikiem. Nam się tak wydaje.
No nie.
Ale Ukraińcom się nigdy tak nie wydawało i nie wydaje, żeby byli naszym sojusznikiem. Tak? Może z wyjątkiem Iwana Mazepy, który miał takie, i Orlika, bo tam był jeszcze taki Orlik, jego następca. To było dwóch takich, no oczywiście w ramach Unii Hadziackiej był Wyhowski, tam by się znalazło troszkę takich propolskich po prostu hetmanów ich. Ale tutaj bardzo pięknie powiedział wczoraj Dzięga, arcybiskup, że i poświęcił Rosję i Ukrainę Niepokalanemu Sercu Maryi, to co mówiła Fatima, ale poświęcił jakby Ruś Kijowską, świętą Ruś Kijowską, że oni dla nas powinni występować jako święta Ruś Kijowska, bo oni się kiedyś rozdzielili, tak? Jedni poszli jako Moskowici, drudzy jako Ukraińcy. Ani Moskowici, ani Ukraińcy nie są jakby sukcesorami, bezpośrednimi dziedzicami Rusi Kijowskiej, bo oni są okupantami tej Rusi Kijowskiej, ani jedni drudzy nie zasługują na to miano, ale właśnie arcybiskup Dzięga powiedział, że powinniście wrócić do tradycji i oddać Rusinom to, co rusińskie, żeby nie mylić Ukraińców, Kozaków, czyli wcześniej Pieczyngów, taka, Połowców, nie mylić z Rusinami. Czyli święta Ruś Kijowska, Rusini, którzy też tam pod spodem są, a nie są dopuszczani do władzy.
To są pierwociny chrześcijaństwa.
Bo ja jeszcze nie słyszałem Ukraińca, który powiedział, że jest Rusinem. Albo nie słyszałem Rosjanina, który powiedział, że jest Rusinem. Oni mówią, że jestem Moskalem, Rosjaninem, jestem Ukraińcem, tak? A najwyżej Kozakiem, ale nie powie, że jestem Rusinem. No może na Białorusi, bo Biała Ruś, to tam są może Rusini, tak?
A to Łukaszenka <laughs> nawiązuje.
Ale to Łukaszenka, tak. No ale mówię, to trzeba też jakby ich poświęcić, żeby Pan Bóg też zrobił swoje, że powinna się tam odrodzić Ruś Kijowska, też monarchiczna, Ruś, Biała Ruś też monarchiczna i Moskwa monarchiczna, ale nie w jakieś imperium, tylko rozdzielić te państwa od Uralu na dwa, mi się wydaje, co najmniej dwa, tak? Syberia osobno, a Moskowici, czyli Ruś moskiewska osobno. To jest nasze zdanie, tak jak Pan Bóg to, bo oni myślą swoje, Duda myśli swoje, my myślimy swoje, a Pan Bóg myśli swoje, tak? My nie uważaliśmy nigdy, że to, co my mówimy, musi się stać. Może się stać pod warunkiem, że jest to miłe Bogu, albo może, że my się wpisujemy w plany Pana Boga, tak? Bo Pan Bóg ma inne plany. Jeżeli Matka Boża się ujawia w Akicie, czy w Gietrzwałdzie, czy w Fatimie, no to chce nam coś przekazać, tak? I albo jej słuchamy. I nie bez kozery powiedziała, poświęćcie Rosji niepokalanemu sercu Maryi, tak?
I to arcybiskup Dzięga to wczoraj zrobił. Tego nawet tu nie było w tym planie, ale było na mszy świętej o 12 poświęcenie Rosji i Ukrainy.
O 24.
Tak, o 24 Świętej Rusi Kijowskiej poświęcenie Niepokalanemu Sercu Maryi, które jest dzisiaj, 17 czerwca. Przypadamy, to zrobimy, drodzy Państwo, aktem dzisiaj w Cedyni, tak? Aktem, który robimy już od kilku dni, czyli akt poświęcenia narodu polskiego i Rosji. Tutaj musimy dopisać Rosji, Ukrainy i czyli Świętej Rusi Kijowskiej, tak? Traktowanej w tej formule, że z tego się powinna narodzić czy odrodzić Święta Ruś Kijowska w rycie no, troszkę odmiennym. My byśmy to powiedzieli cyrylometodiańskim, oni powiedzą w rycie prawosławnym, ale dla nas to jest ryt cyrylometodiański, więc po prostu i to jest szanowane raczej.
Jest takie powiedzenie, to występuje w botanice, ogrodnicy. Jeżeli chcesz sobie wyhodować dobry szczep jakiegoś drzewka owocowego, to zasadź je na tej oryginalnej dziczce, na tym, który był tym pierwotnym drzewem. I na tym dopiero. A jeżeli nie, ja zrobię tutaj modyfikację genetyczną, czy zapłodnienie in vitro z probówki, to taka była owca chyba tam gdzieś, tak?
Tak, tak, Daisy, tak.
No i co, żyła tam chwilę, więc doli, tak.
Daisy. Doli, przepraszam, Doli.
Więc nie są to byty trwałe. Musimy szukać właśnie tego korzenia, tego genu pierwotnego i na tym dopiero budować całą strukturę tak państwa cywilizacyjnego, jak i no, człowieczeństwa, tak przede wszystkim, które nam dane jest od Boga. To myśmy sobie nie wymyślili, że my jesteśmy ludźmi, bo myśmy sobie to zaprojektowali jakimś programem z kosmosu. Nie, to wszystko już jest dane nam od Stwórcy.
Słuchajcie, mija powoli 2 godziny, tak?
I tak.
Proszę skończyć.
I dlatego no, nawołujemy, żeby wrócić do rozumu, żeby prawda zwyciężyła, a nie jakieś marzenia, mrzonki tych, którzy mają dużo pieniędzy, a chcą mieć jeszcze więcej.
Jakby marszałek teraz jeszcze przeczytał, te, żeby natchnęło nas coś, ja bym prosił, żebyśmy takimi mowami końcowymi, poczynając od Mariana Redesa, żebyśmy te punkty, które tam gdzieś zadrgają w waszych strunach, żebyście na nich się skoncentrowali, powiedzieli to, co chcecie powiedzieć tutaj nie tylko nam, ale przede wszystkim Polakom. No i będziemy powoli kończyć, tak, bo mija powoli 2 godziny.
Myśmy tutaj już, no, żeśmy tutaj dużo, dużo.
Wszystko, tak? Nic pana już tam nie...
Tak, no to teraz jeszcze można powiedzieć, że no jako alterpaństwo zapasowe to już też myśmy tutaj omówili.
Tak, mówiliśmy o tym synodzie, to mnie bardzo cieszyło, bo to było bardzo mądre.
Tak, przedstawicieli Królestwa Polskiego do Senatu. To też być może jeszcze będzie ten temat do rozważenia.
Macie jeszcze wolne zawsze głosy. Możecie powiedzieć to, co wam...
No i odezwa Senatu Królestwa Polskiego Lechii do Narodu Polskiego, to tak na koniec, tak?
O, jaką weźmy, to popracujmy nad odezwą. Panie, ja będę pisał punkty, a jakby była odezwa Senatu dzisiejszej 12 Rady, odezwa, ja sobie zapiszę, to jakie byłyby punkty na przykład pana Redesa, co by chciał przekazać Polakom, na czym powinien się skoncentrować. Bardzo prosimy, ja będę sobie notował spokojnie.
Spróbujmy zredagować taką recenzję.
To znaczy problem polega na tym, że naród jako całość po prostu korzysta z tych powszechnie dostępnych publikatorów, gdzie nie dowie się tego, co trzeba.
Mhm.
A zasadniczą sprawą to jest w ogóle ratowanie państwa w odniesieniu do zagadnień gospodarczych i podkreślenie i naciski, żeby rządzący wyjaśnili, dlaczego tyle pieniędzy wydają, co po części jest funduszem wyborczym, zadłużenie rośnie, a sposób gospodarowania państwem jest katastrofalny. I prawie nikt z elit politycznych nie powiedział o kierunku dochodów państwa, a jest mowa tylko o wydatkach na zbrojenia, na elektrownie atomowe, na wszystko. Natomiast zasadniczą sprawą jest również to, mianowicie, że jeżeli mamy jakieś działania gospodarcze, to zaczynamy od właściciela terenu.
Tak.
Następnie po prostu określamy, kto będzie eksploatował dany obiekt, który ma przynieść dochód, czyli pozwolenie na użytkowanie. Następną sprawą to jest, skąd ma pochodzić kapitał
I technologia, nie?
i technologia, i w jakim stopniu te działania są oparte o surowce krajowe. Dlatego, że kupowanie technologii, kupowanie kompletnie wszystkiego za granicą jest po prostu, mija się z celem i
Uzależnia nas, nie?
uzależnia nas, czyli w zasadzie rządzący w ogóle nie potrafią spojrzeć na to, że beneficjentem działań gospodarczych jest gmina, powiat.
To o.
I gmina, powiat powinna decydować o tych inwestycjach, tak samo jak i program mieszkaniowy, gdzie kolejny program mieszkaniowy jest katastrofą. Kiedy wiadomo, że mieszkania są budowane na terenie gminy. Gmina jest właścicielem gruntów, gmina powinna być właścicielem struktury, infrastruktury na terenie zabudowy i następnie po prostu gmina, jeżeli chce mieć mieszkańców, obywateli, No, określa działania inwestycyjne, w tym mieszkaniowe.
Wydaje pozwolenia.
I w związku z tym ingerencja państwa w tej formie, jaka jest, to wygląda w ten sposób, że działania jakieś są, pomoc jakaś jest. Potem się okazuje, że 50% tych powierzchni mieszkaniowych jest zamieszkała przez obcokrajowców. Także po prostu kiedyś przecież bądź co bądź nastąpi rozliczenie naszych <laughs> polityków z tego typu działania.
Znaczy ja tutaj wtrącę, że to jest bardzo mądre i w tej odezwie na pewno jest część gospodarcza. Dziękuję, że pan jako właśnie premier się zatroszczył, że po pierwsze rząd powinien być oszczędny, nierozrzutny i powinien zadeklarować Polakom rząd, tak, kiedy się zbilansuje budżet, tak, bo oni uważają, że on się nigdy nie zbilansuje, będziemy najpierw płacić, nie wiem, 10% czy 5% odsetek, potem 10, potem 20, a na końcu 100% budżetu będzie na odsetki.
Rząd, nie?
No to są szaleńcy oczywiście. Druga sprawa, no właśnie sprawa współpracy z powiatami. Widzimy w Elblągu na przykład, że powiat nie chce się zgodzić, elbląski, miasto grodowe Elbląg, nie chce się zgodzić na dotację 100 milionów na poszerzenie toru. Czyli tam muszą być jakieś drugie, trzecie dno, bo najpierw oni okradli i uwłaszczyli się na majątku Polaków, a teraz są okraść i uwłaszczyli się na majątku powiatów. Czyli ma być państwa jak najwięcej, tak? Czyli państwo chce mieć porty w Gdańsku, chce mieć porty w Elblągu, chce mieć tory wodne i tak dalej. Niektóre rzeczy są oczywiście naturalne, bo trudno, żeby był jakiś prywatny tor wodny. Ale to własność powiatu, gminy, tak? Gmina powinna mieć dużo swojej własności. Decentralizacja tu jest bardzo cenna, ponieważ wystarczy dane państwo podbić, jestem właścicielem pół Polski, tak? Więc z punktu widzenia logiki jak najmniej państwa, jak najwięcej samorządu, tak? Myśmy się zawsze opowiadali za decentralizacją energetyki. Powiaty powinny być zainteresowane, jakby to powiedzieć, decentralizacją rolniczą, energetyczną i tak dalej, a nie, że państwo mówi, zbudujemy elektrownię atomową, a żaden powiat w Polsce się na to nie zgodzi. Ale oni zbudują, gdzie będzie? W kosmosie ta elektrownia? Więc po prostu nie ma zgody powiatów w Polsce na elektrownie atomowe.
Na siłę.
Więc po co takie deklaracje, tak? A powiat na przykład ABC mówi, my sobie energetykę widzimy tak. Z tego, z tego, z tego, z tego, z tego jesteśmy samowystarczalni. Nie potrzebujemy atomu, który jest zagrożeniem, który jest śmiertelny. Co nam po taniej energii, jak za 10 lat możemy nie żyć, tak? Więc po prostu rakietka pójdzie w jakiś reaktor i już nie ma mieszkańców powiatu. Więc to są szaleńcy. Ale co byśmy teraz nie mówili, to byśmy powiedzieli tak. Czyje państwo, cuius regio est religio, czyje państwo tego, polityka energetyczna. I dlatego uważam, że dominującą sprawę tej odezwie to jest odezwa do Polaków, moim zdaniem, czyli nie skupiać się na problemach partykularnych, tylko ogólnych, że powinniśmy zmienić prezydenta, zmienić ustrój państwa, tak, z demokracji partyjnej na demokrację samorządową. Czyli demokracja to jest demokracja, czyli rządzi lud, a nie partiokracja, czy ochlokracja, czy oligarchia. Wrócić do korzeni demokracji, to co powiedział marszałek, do tej dziczki. Tą dziczką to są sejmiki, to są wiece. Wracamy do sejmikowania, tej pierwociny.
Pierwociny.
Tu wracamy I samorządy powiatowe spokojnie sobie wygenerują swoich przedstawicieli, wyłonią do Izby Poselskiej, ponieważ będzie wielki kwik, krzyk tych w ramach akcji Koryto Plus, niech oni sobie spróbują znaleźć miejsce w Senacie, tak? W Senacie, bo i tak tam niewielu z nich te frukty zjada. Ale im chodzi jeszcze o coś innego, że będąc w Sejmie są w stanie delegować do tych wszystkich firm państwowych, tak? Do spółek Skarbu Państwa i tak dalej, i tak dalej. No i to jest tragedia oczywiście, dlatego opowiadamy się za królem, wicekrólem w formule prezydenta, drodzy Państwo, za samorządnym Izbą Poselską i za Senatem takim, który się będzie powoli przekształcał, bo to nie jest możliwe, żeby to od razu nastąpiło, tak? I zwiększeniem uprawnień dla Senatu. I to powinno nastąpić, ale żeby to nastąpiło, musimy mieć świadomość większą mieszkańców, obywateli i dużą świadomość Kościoła katolickiego, który powinien się sam zreformować najpierw, czyli wybrać do rozmów nam przedstawiciela królewskiego, a nie bolszewickiego, bo Wojciech Polak już chce być zawsze prymasem Polski. On nie chce być prymasem Królestwa Polskiego. Niech on dożywotnio zostanie prymasem Polski, tak jak Hlond zaczął być prymasem Polski, a jeszcze żył Kakowski, prymas Królestwa Polskiego. Teraz odwróćmy tą sytuację i wybierzmy prymasa Królestwa Polskiego. My wytypowaliśmy arcybiskupa Jana Pawła Lengę. Proszę bardzo, zbierzcie się, wybierzcie prymasa Królestwa Polskiego, tak, Lechii. Tak samo episkopat polski. Zmieńcie to na episkopat Królestwa Polskiego. Zmieńmy się, zmieńmy formułę. Zacznijmy reformować, a nie deformować. Marszałku, ostatnie zdania. Czy jeszcze mamy czas, Iwonko? To zakończmy tą część. Jeszcze w ostatniej części będziemy mieć do powiedzenia.